Siema generalnie. Jeśli powiem Google, to pierwsze, co wam przyjdzie na myśl, to pewnie Chrome i ich wyszukiwarka. W moim przypadku to jednak będzie to, że Google jako firma lubi zabijać swoje projekty. Dziś opowiem o tych według mnie najciekawszych i posłużę się w tym celu stroną killed by google kropka com. Google Stadia to była usługa grania w chmurze, która pozwala na granie na bardzo słabych urządzeniach. Na papierze spoko, nie? Lecz kiedy sam produkt się ukazał, nie było aż tak fajnie. Bo to nie było coś takiego jak GeForce Now. Oj nie, nie, ty musiałeś kupować gry, a i tak miałeś je tylko w Full H D. I tylko jeśli miałeś stabilne połączenie z serwerem Google, a na początku o to nie było łatwo. Google Stadia miała też swoją płatną wersję. Nazywała się Stadia Pro i dawała ci dostęp do cztery K i jednej darmowej gry miesięcznie. Ona też miała swojego pada. Jakby to nie jest nic specjalnego, nie wiem, czemu się o tym wypowiadam, po chuj, nie, nie. Ogółem Stadia to raczej był nieudany eksperyment giganta. Ale i tak przetrwał aż cztery lata, co jak na coś, co musiało pochłaniać ogromne zasoby, jest nie najgorszym wynikiem.
Aoba. Muito bom.
Google Plus to miało być konkurent Facebooka. Tak, to było dawno temu, bo w dwa tysiące jedenastym roku. W założeniach super pomysł, bo Google miało już dużą bazę użytkowników, lecz ze założenia nie przewidywało jednej rzeczy. Tego, że wymuszanie ludziom platformy jest średnim pomysłem. W dwa tysiące trzynastym YouTube zmuszał użytkowników, by tam zakładali konta, po to, by komentować.
Owns many things, among them YouTube and Google Plus. Now, as it turns out, YouTube, people like it. They like doing things like commenting on it. Google Plus, on the other hand, uh, people, uh, how to say it? Uh, they freaking hate it! Nobody likes Google Plus. Nobody uses it.
Chociaż sama platforma wystartowała już dwa lata wcześniej. Skończyło się to tak, że ludzie od razu zrazili się do tego i nikt z tego nie korzystał. No, tak poza tym jeszcze, że nikt z tego nie korzystał, dlatego że to było wciskane ludziom do gardła, to nikt z tego nie korzystał też z prostego innego powodu. Ludzie już wtedy mieli Facebooka, który był wtedy najpopularniejszą platformą do postowania gówna, typu zdjęcia twoich obrzydliwych dzieci, nie wiem, zdjęcia jakiegoś schabowego, którego sobie zrobiłeś, czy coś takiego, nie wiem, co, co ludzie postują na Facebooku. Ostatni raz tam, kiedy byłem, to było dawno temu. Tak naprawdę jedynym wyróżnikiem Google Plus było to, że były takie zwane kręgi, czyli że niektórzy mogli zobaczyć twój post, tych, których dodałeś, żeby mogli zobaczyć ten post, twoi znajomi, a inni nie mogli. Wow, znaczy to jest niby spoko wszystko, ale to nie zmienia faktu, że Google Plus był do dupy.
Tutaj będę chociaż odrobinę biased, bo sam miałem urządzenie z tej linii. Google Nexus to był projekt Google, w którym to firmy zewnętrzne produkowały urządzenia mobilne z Androidem pod marką Nexus, ale był haczyk. Ten Android nie posiadał żadnych skinów, żadnego bloatware'u, bo był czysty. Wiem, że puryści się zaraz zesrają, technicznie nie był czysty, bo Android posiada aplikację Google. Wiem, wiem, nie bijcie mnie. Same urządzenia z linii Nexus były raczej z wysokiej półki. Ja sam posiadałem Asus Nexus siedem pierwszej generacji i to był w tamtych czasach bardzo dobry tablet. Niestety, projekt Nexus został zakończony w dwa tysiące szesnastym, lecz Google go poniekąd kontynuuje pod postacią linii Pixel. Lecz w tym przypadku już nie mamy do czynienia z firmami zewnętrznymi, tylko z bezpośrednio firmą Google. Zakończę ten materiał filozoficzną sentencją, mianowicie chuj w dupę Google'owi za nieutrzymywanie u swoich usług. E, Pamiętajcie, by subskrybować, bo wiadomo, śmieszna cyferka idzie w górę, bo jak wiecie, jak są, cyferka idzie w górę, to jest dobrze.